Zwykło się mówić, że największe ryby to te spięte. Nie dają nam one spokoju. Mnie spokoju też nie daje pewna nieudana zasiadka. Nieudana, bo byłem na niej nieskuteczny. Złowiłem co prawda jednego jesiotra, a Mateusz wyjął przy mnie kilkunastokilogramowego karpia. Ale jak na 3 doby spędzone na tej pięknej żwirowni, to dramatycznie słaby wynik. Mam z tą wodą pewne rachunki do wyrównania. I zmierzę się z nią jeszcze raz w kwietniu tego roku.